Siema miśki, siema, tutaj Maverick. Dzisiaj po raz kolejny gramy w Thiefa! Zarąbiście, nie? Też się cieszę, przegraliśmy albo pograliśmy już godzinę czterdzieści trzy. Wiem, wiem, to niewiele, ale postarajcie się wrzucić, kurde, jakikolwiek filmik na YouTube'a z moją prędkością neta. Na czym myśmy to zakończyli? Zakończyliśmy na tym, że mamy, jesteśmy w naszym Clock Tower. Może to jest Big Ben, nie jestem pewien. Więc jesteśmy w naszym Big Benie.
This is the chest where I keep all my supplies. I should ready myself before
Dobra, dobra, nie pierdol głupot. Trzeba nabrać... A, można tylko taką ilość nabrać. Okej, już wiem, o co chodzi. Choke arrow, tego trochę mamy. Rope arrow, ja chcę water arrow, bo nie mam żadnych. Ej, można więcej, o co chodzi? Nie wiem. A to jest ilość, jaką mamy, okej, dwadzieścia będzie git. A dobra, tyle. To weźmiemy dwie, nie wiem po co. To weźmiemy po to, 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 to. Dobra, maksymalną ilość.
I leave.
Dobra, i teraz będziemy szli. Tu już nieważne chyba, co tutaj mamy. Tutaj mamy...
If I find things that I want to keep, I could put them here. Right now, the only thing collecting here is dust. How long have I been away?
Okej, shut up. Tutaj mamy wszystko, co, co żeśmy zajebali. I powinien kurwa to powiedzieć wcześniej, ale nieważne. pięć tysięcy złotych monet za mnie biorą, albo dają. <laughs> O, jest kruk. Przyniósł paczkę zapałek. Dziękuję bardzo, nie palę. W ogóle dzięki wielkie za, za łapy w górę i za oglądanie moich filmików po raz kolejny. Mam nadzieję, że wam się podobają i mam nadzieję, że coraz więcej będzie ich, naprawdę. Head to the back valley, okej. Kurwa, czemu on to tak szybko ten... A może nie zapamiętałem, może chciałbym przeczytać jeszcze raz. Ale nieważne. Okej, back valley, kurde, jebana myszka. Myszkę mam kablową, e. I kabluje na mnie. I irytuje mnie trochę kabel, ale myszkę mam całkiem dobrą. O, dobrą, parę, parę lat już ma. Mam nadzieję, że lubicie South Parka, bo wydaje mi się, że będę go miał za parę dni. I mam nadzieję, że go nagram. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach, nie bądźcie tak leniwi. Czy mogę, czy mogę nagrać, czy nie. Zresztą i tak nagram, co tam, ale... Ale miło, miło by było wiedzieć, jakie, jaka jest wasza opinia na ten temat.
Mm, trochę przy...
Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift.
Dobra.
In my line of work, I'm inclined to agree.
Dobra. Musimy tam dojść. A ja chciałem zajebać tego typa, ale już zniknął z tego, co widzę. Dobra. Lecimy na Szczecin. O kurwa! Ale zjebałem. Ale zjebałem. <laughs> Kurwa, ledwo zacząłem grać. Myślałem, że skoczy i złapie się. Najwidoczniej nie. Spierdalaj. A, ale zjebałem.
Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it.
Masakra. Dobra, nie śmiejcie się.
He says it's a gift. In my line of work, I'm inclined to agree.
Miałem nadzieję, że on tam... Aha, może... Trzeba strzelać tym, kurwa... Który to? Ósemka? Serio? A no, trzeba strzelać tą liną. Albo czymkolwiek. Kurwa, no na chuja liną strzelałem. No dobra, straciłem linę.
Yesterday, I could have sworn I saw a man dressed in black crossing the roofs outside our apartment.
The rooftops? What was he doing up there?
I don't know. I pulled away from the window.
Okej, zobaczmy, co jest tutaj.
If I couldn't see him, he couldn't see me.
Pick lock, yeah, możemy zaś zajebać, chociaż szkoda trochę okradać ludzi biednych. Właśnie tak kurwa zawsze złodzieje robią, okradają biednych ludzi zamiast bogatych. Właściwie nie powinni w ogóle okradać ludzi, ale jak jakiś chuj się dorobił kurwa na, na chuj wiczym, to można go okraść. Chuj mu w dupę.
And the Baron squeezes.
Dobra, mamy tylko kolczyki. Mm, tylko tyle? Co tak słychać? Co to kurwa jest? O! O kurwa, co to było? O jebane szmaty. To jest kurwa jakiś ten... Pułapka. O kurwa, drugi raz! Spierdalaj! Spierdalaj! <laughs> What the fuck? Jak niby miałem stąd wyjść?
Kill for a cup.
Co to kurwa było w ogóle? Ja pierdolę. Wyobrażacie sobie to?
Tonight I'll find a
Um, fuck. Dobra. Tu jest okej, tak? Tam w dół mam iść? No to chodźmy w dół. Tak, chcę, oczywiście, że tak. Kurwa, pięć minut, a ja już prawie dwa razy zginąłem.
<sighs> Come on. Someone wants to meet you. <clears throat>
Why me?
Oh, your jolly nature? Your engaging conversation? I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him.
Who is he?
Not enough for my liking.
He's Orion. One of the guys standing up against the Baron and sticking up for normal people like you and me.
I can still see your face.
Well, me, anyway. He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place.
No więc facet, który kazał nam zajebać cockringa,
He's down here helping the poor sods who have the gloom. It's nice to see someone putting their money where their mouth is.
chce od nas, żebyśmy zrobili drugą robotę, z tego co słyszę.
And, um, try not to be too, you know, you. We need this.
How so? It's good that you came, Garrett.
Się gapi na mnie.
You're paying, aren't you?
A gdzie mój łuk na plecach?
With what little I have, yes.
Well, you've bought my attention for now, at least.
Good. Please, walk with me.
No dobra, z tego co widzę, to on tutaj ma jakichś biednych ludzi i chyba, chyba pomaga tym ludziom.
The Baron favors progress over pain, metal and stone over flesh and blood. And look what has happened.
I don't get involved in politics.
To nie jest kurwa polityka.
Ah, yes. You pride yourself on being a loner.
Polityka.
Do you really think you have no stake in this?
It works for me.
But for how long?
Wiecie co? Jeżeli chodzi o politykę, to jeżeli jakiś kurwa polityk...
Garrett? Uh, Garrett, I'm slipping! Ah!
This is your city, too?
Co ona robi? Co to kurwa się dzieje? What the fuck? Zemdlałem? Dobra, zaraz dokończę moją myśl.
Not enough for my I can still see your face.
What happened?
You passed out. Are you okay?
I'm fine. What do you need from me?
I require a book. It's the only one of its kind still known to exist. I'm told it lies hidden somewhere in the House of Blossoms.
Dobra, trzeba zajebać książkę.
Brothel is busy day and night with the rich and famous. Discretion is the key. I don't normally hold with stealing, but uh, in times like these,
Man of politics stealing by proxy. Sounds about right.
as right as a thief who steals for a good cause.
Powąchał, co to jest?
I'll get you your book.
You will be helping to secure a better future for everyone.
Na pewno.
I'll remember that.
Dobra. Co do polityków. Według mnie, jeżeli jakiś chuj polityk obiecuje kurwa gruszki na wierzbie, przykładowo, że nie wiem, zlikwiduje straż miejską i po czterech kurwa latach kończy się jego kadencja i ten chuj nadal tego nie zrobił, to według mnie powinni mu zajebać całe pieniądze, jakie dostał od państwa przez te cztery lata.
House of Promises. I never went there, but I know someone who did. Erin.
A zapytacie czemu? A temu, że na przykład jak jakiś kurwa konstruktor, na przykład, no nie wiem, budowlaniec czy coś takiego, nie zrobi swoją pracę, na którą miał kontrakt, to mu kurwa nie zapłacą.
Not enough for my liking. You'll see your face.
Więc jakim kurwa cudem my płacimy chujom politykom, którzy kurwa nie robią swojej pracy? Dobre pytanie, nie? Dobra. Sorry, że tak się denerwuję, ale polityka to, to chujstwo i tyle. Dobra, czyli mamy zajebać... Hold E, przejdziemy. Mamy zajebać książkę. Już wiem, jaką to kurwa książkę chcę. E, jak zawsze E. Uuu, następny ten. To będzie chyba ta książka, do której przykładali ten pierścionek cock ring.
On your knees. Shut it, Bleater.
A, to będzie lipa.
Only Graven Newspate taught that to the watch. And you're not a Graven, are you?
Kurwa.
No, sir. I'm a Northcrest man. I have been my whole life.
What's that smell? <laughs> You pissed yourself, didn't you?
No.
Please, I didn't do anything.
Kurwa, jebnąłbym cię.
I'm watching you, Bleater. Now get out of here before I lock you up for loitering.
Loitering. No, masz szczęście, że kurwa byłeś dobry. O, dobry. Chamski, ale chuj z tym. Tak dostaniesz wpierdol. Gdzie ten chuj drugi? Hmm, kurwa, najgorsze jest to, że tam jest jeden typu, ale na szczęście tyłem teraz.
Prettiest girls on the island. Puffy mist to make you forget your troubles.
Docks are dead. Not a boat in or out since the Baron's lockdown. They even closed up that carnival.
No, spierdalaj.
The only things under Raker's ditch are the bones.
Shame. Captain Dorham always said you should try.
Ale ci zaraz jebnę. O, ale ci jebnę.
Dandy girls sitting under a sackcloth and lye in a gloom pit. Who's the sideshow now?
Poszedł? Poszedł. Dobra. Pierdol. Ups. Spierdalaj! <laughs> Dobra, ci, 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 ci. Paląca się to. O, palimy się, nie? Kurwa! Ku, je w mordę. Dobra, trzeba spierdalać. Dobra. Um, dobra, dobra, dobra. O, spierdalaj. No, no! Ku, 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 ku. No, bigo, R. Kurwa, rób cokolwiek, stary. Dobra.
Ciekawe, czy go można tutaj wrzucić. Oczywiście, że nie można. Ale zaraz spadnie ze schodów. <laughs> Fuck, fuck. E, no widziałem lepsze. Chyba kiedyś mia miałem taką grę. Nie wiem, czy to może Hitman był, że tak fajnie spadali ze schodów. No, no. Oj, kurde. Ciekawe, co by się stało, jakbym za dużo razy tak nacisnął. Może... Może sprawdzę. No. No. Fuck. Fuck. O. Kurwa mać! To już trzeci raz. Przejebane, mam nadzieję, że coś dobrego tutaj będzie, bo się zdenerwuję. No, przynajmniej coś tam. Zegarek, tyle dobrego, strzały. O, super. I flask. Dobra, zamknij. Nie ma tak łatwo, ja się muszę tam dostać, ale ja chcę tego chuja zgarnąć. Nie chcę go zabić. Dziwne, że on nie zobaczył tych... Dawaj, throw body, everybody. O, życie mam trochę słabe. Dobra, ten może iść tutaj.
To rest.
Spieprzaj, dziadu. Mam nadzieję, że wam się podoba, że nie przechodzę gry tak od początku do końca, kurwa śmigiem. O fuck. Ble... O, serio? No dobra, mam mało tego życia, full. Um, tą?
Losses is under Raker's ditch. Prettiest girls on the island. Copy
<laughs> E, myślałem, że, że go jebnie albo coś takiego.
Things under Raker.
Czekajcie, czekajcie, siódemka. W sumie mógłbym trochę użyć tych strzał. Dusząca. I co? Dusisz się? Dusisz się? Dusisz się. Dobra, jakieś strzały. Ej, puść to. Pick a lock? Serio? Jeszcze taki... Szybciej. Ah. Ja tu walkę mam, a... <laughs> Nie, kurwa, otwieranie w międzyczasie. Takich rzeczy. Jakie to strzały? Spoko, blunt. Blunty mam. O, a co to jest? Br- broszka. Dobra, tu mogę wleść. Ale jak wleść na niego? Może tutaj?
Quick, where else can we check?
Nie, wydaje mi się, że tutaj będę właził pod spód.
Lost dead Raker. Find anyone. Prettiest girls on the island. Copy mist to make you forget.
O, włazimy, włazimy.
The only things under Ditch and the bones of jackals like you.
Nie wiem, czy ten gościu... Ciemno. Co ty chcesz ode mnie?
Have a look.
A, sprzedajesz śmieci. O, w sensie arrowy. Dobra. Double bladed. Damage over a good distance. Ok, fire arrow. Wszystko mi się przyda, mam wpis do kasy. Zresztą, a co to jest? To jest chyba sell, ok. Rope arrow. A nie mogę więcej arrowów? Nie, mogę. Flash bomb. Ej, super, kurwa, nie wiedziałem, że takie rzeczy można. To muszę.
We're done.
Nie wiem, kurde, czy zauważyliście, ale nadal nie wiem, jak się używa tego niebieskiego paska, co tam, jak to się tam nazywało? Skupienie? Focus?
Guess what I saw going down in Blackburrow last night?
Kurde, nie patrzyłem na przyciski.
Spit it out, I'm not guessing.
Fine, fine. The Watch was trying to arrest that Graven crazy Jacob.
Oh, Betty resisted.
Fine, fine.
No, no właśnie.
The Watch was trying to arrest that Graven crazy Jacob.
Właśnie.
Oh, Betty resisted.
Jakiś gościu, nie znam. Dzień dobry. Takedown? Nie, po co? Jakiś biedny gościu, a ja będę go takedownował. Tak czy owak, postaram się w tej grze być dobrym człowiekiem. Coś jak Robin Hood. Tylko że złodziej. <laughs> Właściwie Robin Hood był złodziejem, <laughs> ale, ale ja okradam wszystkich.
There's an old mill in Riverside that Aaron used to call home.
Tego nie zgaszę.
I should go take a look inside.
Dobra. Wow, jakie tu rzeczy. Ciekawe, czy można położyć tutaj gościa. Jep. Dobra, to mogę zgasić, ale po co? W sumie nikogo tutaj nie ma. Tylko jacyś biedni ludzie. Dałem ci coś, ale nie mam jak. Naprawdę, nie mogę.
No, they don't flinch enough. Sets a bad, call it a bad, uh, omen?
Nie wiem, po co ja tu włażę, ale... Kasa, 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 kasa. Żebym ja tak pieniądze, kurwa, na podłodze znajdował. Chociaż przyznam się raz na... O, krew. Uuu. Zgaś to, zgaś to. Nie można go zgasić. Kiedyś znalazłem pięć dych na podłodze. No, na podłodze, na... Gdzieś pod jakimś samochodem, <laughs> więc... Znalezione i nie kradzione, nie? Ale dawno, dawno, dawno temu. Co to jest? piętnaście G. No to dobra, zawsze coś, nie? O Jezu, znowu? Nie, a, to nie ma tego. Kolczyki. A, dla mnie? Tak, kolczyki. Spoko. Zgasimy tutaj. Przeszukamy szuflady. Pamiętajcie, żeby wszystko przeszukiwać, jeśli gracie w tą grę. Jak nie, to nadal oglądacie filmiki na moim kanale. Ja wszystko zrobię za was, bez obaw.
Dobra, jest dwóch typów. Nie będę ich zaczepiał. Lina. Tam można przyjść.
This damn city.
Właściwie takedown mógłbym zrobić, ale... Nie? Tak. Ua, dawaj kurwa! <laughs> Pierdol. Gdzie mi kurwa? Gdzie to wuja ty? Ty kurwa. Byłem za nim, a jebnąłem go z przodu, nieważne, nie? Podniosę tego. Nic, okej. Everybody throw body. Dobra, tu mogę biec już freely, ale zobaczę, co tutaj jest. Nic nie mogę. Aaaa. Powinni zrobić, żeby gra była bardziej, nie wiem, wie-, więcej rzeczy do, do oglądnięcia.
And I said you gotta pay up!
Uj, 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 uj.
What you gonna do that for? He can't pay us if he's dead.
Zabiłeś skurwysynu kogoś.
Relax. He wasn't good for it anyway. I just didn't want him to top himself before I had the chance to rough him up one last time.
Jakiś glitch tam widzę.
You can smell the river from here.
No, niedobrze. Temu nic nie zrobię, bo ten... Ten jest w miarę dobry.
Starving.
I głodny. Jep. O, z łokcia, kurwa, w tył tego. Masakra. <laughs> Jakbym chyba dostał, to bym chyba kręgosłup złamał, naprawdę. No, można się tutaj ukrywać. Gdzie jesteś, pizdo, zaraz cię zajebie. Tutaj szmata jesteś. Chodź, chodź, kurwa. Czekajcie, co ja będę... Co to jest dziewiątka? Co to jest? Throw... A, to jest ten flashbang. W tył głowy skurwysynowi. O kurwa! Masakra, ja pierdolę, nie chciałbym tak dostać. W sumie za szybko go trochę zabiłem, skurwysyna. <laughs> Jeszcze zastrzała tutaj! Jeszcze mas... Nieźle, nieźle, to fajnie zrobili. Masz ty kurwa. Dobra, mm, biegniemy tutaj, nie? Wow, wow, wow! Ale go zrzuciłem. Dobra, jest tu jakieś wejście? Jest. Trzeba uważać na jakieś pułapki. Ten... O, coś tam się świeci. Portret. Ciekawe mi, po co czyjś portret mi taki kieszonkowy. Nie wiem, nie rozumiem tego, ale... Ale może dlatego, że złoto tam było.
O, właśnie, miałem wam opowiedzieć o jednej sytuacji. Ostatnio jechałem sobie, chyba w tamten poniedziałek, albo coś takiego, nie pamiętam, może dwa tygodnie temu, tramwajem do pracy, bo ja zawsze tramwajem napierdalam, bo jest taniej. Więc jechałem sobie, no i wbija jakiś taki, no to nie był dziadek, ale nazwijmy go dziadek. Gościu miał, no powiedzmy koło sześćdziesiątki. Nie wiem naprawdę, bo nie jestem w stanie oceniać wieku ludzi, <laughs> no chyba że to dziecko. I gościu miał koło sześćdziesiątki i był bardzo, bardzo zgarbiony. W sensie, nie tak, że miał garba takiego wyrośniętego, tylko miał bardzo skrzywiony kręgosłup i ten, tak, tak jakby miał w, w kręgosłupie raka albo coś takiego, guza takiego, kiedyś sąsiadka chyba jakaś tam moja miała, która zmarła. No i tam zapytał się, czy może usiąść, nie? Dosyć grzecznie. O, naciskaj E. Nie wiem, o co chodzi. Aha, mam trzymać E? Dlaczego? Co jest? No. Ej, coś mi się kurwa... Coś mi się zacięło, nie wiem, co to miało być. No i zapytał się, czy może usiąść. No i oczywiście tam mu jakiś młody ustąpił, ustąpił miejsca, co było bardzo kulturalne. W Krakowie, mimo iż ludzie się wydają nie za bardzo kulturalni, to jednak są, naprawdę. No i tam dziadek zaczął śpiewać, tam jakieś tam, nie wiem, czy to kolendy, czy coś takiego. O. Dobra, nikt mnie nie widział, powiedzmy. No i tam zaczął gadać o Bogu, tylko on zaczął omówić o ojcu, czy coś takiego, więc nie brzmiało to niby jak o Bogu, ale każdy wiedział, że to o Bogu, nie? No i tam każdy oczywiście chyba, no ja tak pomyślałem przynajmniej, że jakiś psychiczny.
Oh, what a relief it is.
No ale tam zaczął opowiadać, coś tam pierdoły, takie do ludzi mówił i w ogóle tak zaczął fajnie mówić o różnych rzeczach. I zaczął, nie wiem, chwalić ludzi, zaczął, no wiecie, po prostu być naprawdę, naprawdę miły. I po prostu poprawił wszystkim humor. Widziałem nawet chyba jakiegoś gówniarza dresa. Stał sobie dres, oczywiście udawał, tak, nie wiem, kurwa, mocnego czy coś. No i, no i ten dziadek właśnie przyszedł do tego dresa i mówi: o, co ty byku, nie, tutaj, nie, tam zaczął go łapać za ręce, ale masz mięśnie, nie?
Library
I wyobrażacie sobie, że ten dres zaczął się uśmiechać do niego. Nie było osoby, która by nie miała uśmiechu na twarzy. To jest kurwa zajebiste.
Anyone here? Hello?
Człowiek, który kurwa, wiecie, no już dużo pewnie mu do życia nie zostało, albo po prostu ma życie w bólu, bo widać naprawdę Jest przejebane na pewno jego życie. Z tym kurwa takim garbem na kręgosłupie. I taki człowiek potrafi kurwa rozbawić ludzi i, i sprawić, że uśmiechy na twarzy są. Kurwa. Uśmiechy na twarzy są i ja naprawdę miałem zajebisty humor po tym. Serio, po prostu aż mi się chciało iść do pracy. Ale ten... Czemu ta baba kurwa tak się patrzy? Ale ogólnie naprawdę dziadek był spoko i, i bardzo mi się przyjemnie pracowało. Nie. Więc y, zostańcie pozytywni i myślcie pozytywnie. I będzie naprawdę git. Kurwa, nie jestem w stanie teraz uciec nigdzie. A typu do mnie idzie. Kurde, za niedługo trzeba będzie skończyć ten gameplay. Na dzisiaj, ponieważ już mamy dwadzieścia sześć minut mniej więcej, dwadzieścia pięć, coś takiego. Idź pan stąd, idź pan w chuj. <laughs> A, zaraz cię jebnę. Zaraz cię jebnę. Pff, o, Jezus Maria. Chyba bym mu złamał kości policzkowe, jakbym go tak jebnął. Dobra, jeszcze ta pani. Dobra, to wykorzystamy naszą wodę.
Eh?
Ona podejdzie, a my ją jebniemy.
What's all the ruckus?
Nie wiem, czemu ją jebniemy, ale wydaje mi się... Uff, Jezus Maria, kobiecie tak jebnąć. No cóż. Z tyłu nie wygląda jak kobieta. <laughs> Fuck! Chyba jej złamałem kręgosłup. Jezus Maria. Patrzcie na tą szyję, fuck. Oh my god, serio. Dobra, lecim na Szczecin. Następny pan, któremu trzeba zajebać. Serio, nie zauważyłeś mnie? Ups. Psz, oh. Dobra. Wow, ta dwójka też mnie nie widziała. Wow, tam jeszcze dwójka jest. Dobra, jednego tutaj i tyle. <laughs> Dobra, y, chcemy zgasić to. Nie wiem, czy oni mnie mogą widzieć, czy nie. Dzień dobry. Dzień dobry. Nic nie mówią. Okej. Chcemy się dostać tam. Po prostu tutaj, na co jakąś linę. Okej, myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Wiem, wiem, akcji dużo nie było, no a cóż, ale taka jest gra. Akcja dopiero będzie później, więc mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać następny odcinek, więc jak wam się podobało, rzućcie łapkę w górę, jebnijcie komentarzem i do zobaczenia następnym razem.